Ulala, witam wszystkich serdecznie na Kroniki Myrtany, tej strony NOCTIS i zaczynajmy. No to ładnie. A jest, a tamto mamy dla niego wykonane? Dobra, teraz musimy się udać tutaj do Ulrika.
Hej, ty, jak na kogoś... Ta...
Daj. Wyleciał mi z rąk.
Ale teraz jestem pewny, że to dostatecznie cię... Masz.
Eliksir siły, o.
Możesz przejść. Ulryk zakończył już ostatnią. Pamiętaj.
Dobra, idziemy do Ulrika.
Jestem zajętym człowiekiem, więc się streszczaj. Imię, cel wizyty. I mów tak, żebym nie żałował, że wpuściłem tu obcego.
Spoko.
Nazywam się Marvin. W mieście niedawno doszło do ataku i przyszedłem tutaj.
Doszły mnie słuchy o tym zamachu. Czy to nie jest przypadkiem sprawa dla Straży Miejskiej?
Właśnie dlatego tutaj jestem. Tropy doprowadziły mnie aż do Wilczego Leża. Mam podstawy sądzić, że niejaki Jon wie coś o zamachu.
Jon? A co ten stary wyga miałby wiedzieć o zamachu w mieście? Moi chłopcy nigdy nie opuszczają murów twierdzy bez rozkazów. Poza tym Jon otrzymał bardzo ważne zadanie w terenie. Dopóki go nie wykona, nie przewiduje możliwości waszego spotkania.
To ładnie.
Muszę się z nim zobaczyć.
To mój zamek, więc ja zdecyduję, kto z kim musi się spotkać.
Wiadomo w ogóle, gdzie teraz przebywa?
Jest dokładnie tam, gdzie go wysłałem i pozostanie tam, dopóki zadania nie zakończy.
Kończy.
Możesz być o niego spokojny. Jon jest doświadczonym żołnierzem. Poza tym wie więcej o tych wielonogich paskudztwach niż ktokolwiek inny.
W wielonogich paskudztwach?
I tak już zbyt dużo ci powiedziałem. Jeśli naprawdę tak bardzo chcesz się z nim spotkać, to będę musiał cię najpierw sprawdzić. Ostatnie, czego teraz potrzebuję, to jakiś obcy utrudniający zadanie Jonowi.
Co w takim razie muszę tym razem zrobić?
No, super.
Wyglądasz mi na kogoś, kto stoczył walkę lub dwie. Chciałbym jednak sprawdzić, jak radzisz sobie z prawdziwymi przeciwnikami. Idąc tutaj, pewnie zauważyłeś porzuconą kopalnię odkrywkową niedaleko murów naszego zamku. Udaj się do niej i pozbądź się wszystkiego, co wylazło tam na powierzchnię. Zawaliliśmy wszystkie tunele już dawno temu, ale te paskudztwa wciąż wypełzają i nie ma tygodnia, bym nie musiał wysyłać tam kogoś do oczyszczania całej okolicy. Spisz się dobrze, możesz odejść.
No i musimy się dać po zaczęli.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
I tutaj jest jego syn i on nam mówi, że mamy mu i że mamy iść z nim zapolować na cieniotwora. Ja się na się biszku, jest taką bronią, to jest to gorzej. Tutaj jesteśmy, robimy zapis. Idziemy się naparzać. Za Lordaeron, za króla.
Nic tu nie ma.
Jeden jest na dole. Dobra. Udało się. Jeszcze ktoś tutaj był? To góry jest. No i ładnie. Go tak będzie.
Dobra. I tutaj będzie ciąg dalszy tego zadania. Najpierw idziemy do chaty, bo tam już nikogo nie ma, może za jakiś jednym farmerem. Do popołudnia. Łatwo poszło. Jak sobie wbiję level, to sobie w siłę pójdę.
Nieźle sobie poradziłeś z tymi pełzaczami. Ulryk mówił, że pewnie będziemy musieli po tobie poprawiać.
Ulryk myślał, że sobie nie poradzę.
Nie bierz tego do siebie. Po prostu nie mamy zbyt dobrej opinii o miastowych. Tak czy inaczej, skoro jeszcze żyjesz, to jest dla ciebie kolejna robota. Jeden z naszych zwiadowców zauważył orkowy patrol w pobliżu naszych granic.
A te
Mamy się upewnić, że zostaną odpowiednio powitani.
orkowie tutaj? Nie tracić.
Nie traćmy czasu. Chodźmy ubić tę bestię.
I to mi... Zanim ruszymy, zapamiętaj jedno. Ja tu dowodzę i masz się trzymać blisko mnie. Jeśli ruszysz do ataku, zanim wydam rozkaz, to...
Okej.
Chłopcy...
Okay. Dobra, idzie. No i to jest łatwo, to są tylko orkowie zwiadowcy. Nie wiem. Ciekawe jak tam Kunini się bywa. Oni zostaną tutaj.
Dobrze, są dokładnie tam, gdzie ich chcieliśmy. Teraz wystarczy dobrze zaplanować uderzenie i powinniśmy wybić te kupy mięsa, zanim w ogóle się zorientują, co ich zaatakowało. Wy dwaj zaczekacie tutaj i przypilnujecie, żeby nigdzie się nie ruszyli. Gdyby coś zaczęło się dziać, natychmiast zagwiżdżcie. Ty idziesz za mną. Weźmiemy ich z dwóch stron. Będziemy musieli przeprawić się przez rzekę.
My idziemy w tego.
Tam w kopalni będzie trzeba mieć jakieś te zwoje. Dobrze, mam dużo zwoi. A tędy, gdzie zobaczy były, tak? Jakby wiedział, że zręczność jest przydatna, bo ją to by sobie po zręczność, a się okazało, że zręczność to jest jedna z dobrych broni. Kiedyś sobie powstał powstałem ale jako zręczność będzie. My idziemy sobie tutaj. Zębacz wojownik dużo mi bierze.
Jesteśmy na miejscu. Te dranie niczego się nie spodziewają. Idealnie! Wyciągaj broń i nie obawiaj się śmierci.
Dobra, ja sobie zapis sobie, bo mogę zginąć, ja mam podróż. Zabić orków!
I to się nazywa dobra walka! Naostrzcie broń i obetnijcie im łby. Będzie co powiesić w... Kto by pomyślał, wciąż jesteś w jednym kawałku. Nie tak źle jak na miastowego. Jak dla mnie jesteś w porządku. Potrafisz wykonywać polecenia i nie boisz się walki.
No.
Ulryk może i będzie miał z ciebie jakiś pożytek.
Dobra, to my teraz sobie idziemy tam. Powinno być jeszcze szybko podjazd do Wilczego Leża, jako transporter Argidia to tylko do Boże wędlarzy, czy wędlików, czy jak to nazywam, jedno nie to.
I tak ładnie. Może da mi level. Chuj pójdę w siłę. Przydałaby mi się lepsza broń tam w środku.
Jednak żyjesz. Jak się udało polowanie na pełzacze?
Przy okazji upolowałem kilku orków.
Czyli Baez wziął cię ze sobą na jego polowanie, a ty dalej jesteś żywy.
No.
Nieźle, całkiem nieźle.
Tak. Nieźle.
Myślałeś,
Zawsze wolę zakładać.
to jak będzie z tym Jonem?
No tak, sprawa Jona. Niech będzie, obiecałem ci rozmowę z nim, więc swojego słowa dotrzymam. Jon aktualnie znajduje się w kopalni srebra pod naszą twierdzą. Otrzymał specjalne zadanie oczyszczenia jej ze wszystkich przebywających tam pełzaczy. Dostaniesz ode mnie pisemne pozwolenie na wejście do środka.
Widzę, że macie tu spore problemy z pełzaczami.
Nawet mi o tym nie przypominaj. Wszyscy doskonale wiedzą, że te góry są domem nie tylko wilczych synów, ale także całych chmar pełzaczy. Z każdym rokiem jest ich coraz więcej, a ich ostatni atak był niczym potężna fala na spokojnym morzu. Przez parę dni nie mieliśmy ani jednego ataku. Aż tu nagle w ciągu kilkudziesięciu minut pełzacze przetoczyły się przez całą kopalnię. Do górnej bramy dotarły tylko odgłosy walki i krzyki kopaczy. Gdy przybyliśmy z posiłkami, nie było już kogo ratować. Otwarta walka nie miała najmniejszego sensu, więc wysłałem grupę doświadczonych łowców pełzaczy do uprzątnięcia tego bałaganu, a na ich czele stanął Jon.
I on...
Nie mogę tu na niego zaczekać?
Jeśli na udowodni...
Dobra.
W takim razie ruszam do kopalni.
Daj mi pisemko.
Tu jest pismo, które upoważni cię do wejścia do środka. Pokaż je strażnikowi kopalni. Będzie wiedział, o co chodzi. Do wrót kopalni najłatwiej dotrzeć, gdy skręcisz w prawo, zaraz po wyjściu z mojej komnaty, a później skierujesz się schodami na najniższe piętro. Powodzenia, chłop.
Dzięki.
Nie chcąc, zdaje się, że Ulryk ceni sobie twoje umiejętności.
Sam Leonzel?
Powiedz mi, nie jesteś może zainteresowany dodatkowym zleceniem?
Co to za zlecenie?
Jeśli byłeś w Silbach, to pewnie słyszałeś te idiotyczne plotki o grasującej w pobliżu krwiożerczej bestii. Chcąc uspokoić swoich poddanych, postanowiłem zorganizować małe polowanie na rzekomego potwora. Zbieram obiecujących łowców i wojowników z całej wyspy. Albo by zabili to monstrum, albo ostatecznie udowodnili, że nie istnieje. Oczywiście zwycięzca może liczyć na hojną nagrodę z mojej prywatnej kolekcji broni. Nie musisz podejmować decyzji już teraz. Jeśli jesteś zainteresowany, to razem z łowcami spotykam się niebawem w moim domu na Starym Mieście. To ten naprzeciwko Austerii Ernesto.
Co sprowadza cię do...
To odby...
A...
Dobra. Musimy iść do kopalni. Ale tutaj ciemno jest. Nie to. No, będziemy musieli czekać. On mnie może siły nauczyć?
Może... Może... Mam...
Prosił.
Dobra, on mnie nie nauczy. Siema. I on nas nie chce wpuścić, bo on potrzebuje ludzi.
Mam...
Bo on się boi.
Nie ma... Niech... Jak... Cho...
Go roze.
Dobra, musimy przyprowadzić mu dwóch kolesi albo trzech.
Ostatnie polowanie całkiem nie... Powiedz.
By.
Nie op... Po, my, chciał... Za...
Posz. Hej. Potrzy. Hej. S. Nie. Uda. Mam. Z. Pro. Ta.
Ale kasy dał ładnie.
Wróć.
Dał ładnie kasy. Dobra, to my sobie idziemy tutaj. Tutaj mamy jednego.
Po.
O.
Aj.
O cię.
Podob.
Na, da.
Idzie chłop. Tu, ten się...
Hej. Potrze.
I
Cóż. Cóż.
bo do
Może. Sto.
ma P
Myślę.
Dobra, musimy list przeczytać.
Hej.
Czytamy list.
Gotowy.
jak najbardziej.
Miasto.
Wiedziałem!
Napisała.
Czyli tak jak
Ojciec.
z hmm.
Mhm. Ojciec.
Je...
Chyba.
To prawda.
Żabka jest zamknięta.
Oho.
I jak?
Owszem.
Nie ma sprawy.
Sprób, żebym tylko nie dotarł do miasta za późno. Jeśli faktycznie ma takie problemy, jak powiedziałeś, to każda minuta jest na wagę złota.
Dobra, no i mamy ukończone. Drużyna w gotowości, drużyna w własnej pierścieni. No i w kolejnym odcinku chyba udamy się do kopalni, tylko już pogadamy ze strażnikiem. Jak da mi lewo, to ja prywatnie pójdę się siły nauczyć.
I taki...
Słyszałem, że ruszasz do kopalni. Muszę przyznać, że jak na miastowego, to masz sporo odwagi.
Tak.
Zmierzasz do czegoś?
Owszem, skoro już idziesz na dół, to będę miał do ciebie prośbę. Mój przyjaciel Gaur był strażnikiem w kopalni. Pech chciał, że akurat miał wartę, gdy pełzacze zaatakowały. Wiem, że nie powinienem liczyć na zbyt wiele, ale chciałbym, byś spróbował go odszukać tam na dole. Nawet jeśli już nie żyje, to chciałbym wiedzieć, że umarł jako wojownik i mieć pewność, że zostanie odprawiony z tego świata, jak przystało na wilczego syna.
Syna.
Czyli?
Zgodnie z naszą tradycją, ciało wojownika powinno zostać spalone. Nie mogę znieść myśli, że może gdzieś tam leżeć i być zżerany przez to...
Dobra, rozejrzę się za twoim przyjacielem.
Dziękuję. A, i jeszcze jedno. Gdyby Gaur nie żył, to rozpoznasz go po sygnecie z fioletowym kamieniem. Był w jego rodzie od wielu wieków.
Dobra, tutaj sobie kończymy. W tym miejscu tutaj sobie z nim pogadamy.
Ta. Przy.
Level. Dobra, dał level, jeszcze pójdę prywatnie się siły nauczyć.
Dob. Z. Mój.
Daj sp- Jasna sp-
Ta.
No i tutaj sobie zakończymy. Bo w kolejnym może być długa, długa wędrówka. No, tam może być długo. Tutaj sobie zakończymy, do zobaczenia. Au!